Nazywam się Musiał Mirosław, mieszkam w miejscowości Dzierążnia. Znajdujemy się na plantacji ziemniaków. Ziemniaki były zasadzone na początku czerwca. Wszyscy mówili, że raczej tutaj nie będzie nic na tych plantacji ziemniaków. Mamy dzisiaj wrzesień. Ziemniaki zakryły, jest pod krzakiem prawie dziewiętnaście ziemniaków, prawie do, dorośnięte. Zostało tu zastosowane y, Amiagra w ilości sto gram z liścia na hektar. Amiagra była zastosowana w wielkości ziemniaka piętnaście centymetrów. Efekt był po, widoczny już po dwóch tygodniach oczywiście, że się krzaki zeszły.